Witam. Krótkie spojrzenie na rynek ropy przed otwarciem. Mamy wybicie z równowagi i zostało zaakceptowane wczoraj. W tym momencie swoją obserwację będę skupiał na poziomie 60, tak? Czy zaakceptujemy handel poniżej tego poziomu na Stanach? Na ten moment handlujemy poniżej tego poziomu na overnightie. Przejdźmy sobie tutaj jeszcze na weekly, zerknijmy sobie. Na weekly. No mamy zaprzestanie interwałowania, ale pytanie jest takie, czy zaakceptujemy handel poniżej 60. Jeżeli zaakceptujemy, no to jest wybicie z tej równowagi <clears throat> i powinniśmy iść z tym. Natomiast <clears throat> co jeżeli poziom 60 zostałby odrzucony dzisiaj? No to jest jeszcze szansa, że tutaj na tygodniówce możemy zostać w tej równowadze, ale dzisiaj musielibyśmy dostać domknięcie gapa. Jeżeli zaakceptujemy handel poniżej poziomu 60, no to monitorujemy sobie interwałowanie do dołu, tak? Wtedy. Na ten moment no, handlujemy poniżej 60. Stworzyła nam się tutaj taka równowaga na overnightie, no i zobaczymy, czy uda nam się wejść w zasięg dnia poprzedniego. Jeżeli by nam się udało dzisiaj wejść w ten zasięg dnia poprzedniego, no to może sugerować mi to na weekly, że na tygodniówce możemy jeszcze zostać w równowadze. Ze względu na tą słabą strukturę tutaj, która została powyżej. No chyba, że będziemy po prostu szli dalej w dołu, tak? To wtedy obserwacja. Na ten moment nie widzę wyjścia w trade. Oczywiście otwieram się gapem, więc jeżeli by nie został domknięty, no to zalecane jest z tym iść. Tam jeszcze też jest do poprawy parę rzeczy. Tutaj mamy słaby dołek na overnightie, bo od 59 dokładnie się odbiliśmy z 11.04.
No i tutaj mamy ten brak ekscesu na tym wybiciu, które nastąpiło jeszcze w kwietniu. 20, dokładnie 9 kwietnia. 11, tak, 9 kwietnia. No także zobaczymy. Ja na ten moment nie widzę tutaj jakiejś informacji, żebym zawierał w tym momencie trade'a. Raczej czekam na to, co się wydarzy po otwarciu Stanów. W tym momencie jestem bez pozycji. Wczoraj jeszcze, podsumowując sobie wczorajszy dzień, no, przyjąłem stratę wczoraj. Przyjąłem stratę wczoraj. Dlaczego zostałem w tej pozycji? Zostawiliśmy brak ekscesu tutaj. Zostawiliśmy tutaj brak ekscesu i przetrzymałem tą pozycję. Oczywiście zredukowałem ją trochę, ponieważ nie udało nam się wejść w zakres dnia poprzedniego. Trochę ją zredukowałem, przesunąłem troszkę niżej stopa, tak żeby moje ryzyko się zgadzało do tego, co miałem początkowo założone. Natomiast w okresie D, kiedy zawróciliśmy i zaprzestaliśmy jedno interwałowania, moje stopy były tutaj, więc okres H wybił moją pozycję i już później nic nie zawierałem. Nie było mnie też przy kompie. Także warunkiem tego, żebym tą pozycję przetrzymał, gdyby na przykład wczoraj, nie wiem, zostalibyśmy w równowadze i byśmy się tutaj zamknęli bez domknięcia tego gapa, to również bym tą pozycję zamknął, czy byłaby w stracie, czy nie, zamknąłbym tę pozycję. Warunek utrzymania tej pozycji był taki, że po prostu domkniemy wczoraj gapa, a to się nie stało. Więc teraz podchodzę na świeżo do rynku. Tutaj też mamy odbicie na low z 14, 14. Od setla też jest prowadzony ten ruch z wczoraj. Dostaliśmy wybicie wczoraj z dnia wewnętrznego, ale nie udało nam się zamknąć spike'iem też. Więc no tak to wygląda. Overnight mamy oczywiście 100% short, więc obserwacja. Czy na przykład otworzymy się i dostajemy pewność do dołu, to może świadczyć o słabości rynku. Jeżeli dostaniemy jakąś kontraukcję, no to może się okazać, że rynek nie jest tak słaby dzisiaj. Dzisiaj też jest sporo danych, także uwaga, nie tylko między innymi dane zasoby ropy naftowej, ale nie tylko, więc no, może dużo rzeczy się dziać. Także tyle z mojej strony. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.